Na jeziorze Ukiel odbyły się regaty o Mistrzostwo Polski w klasie Omega, organizowane przez Warmińsko-Mazurską Okręgową Izbę Inżynierów Budownictwa. W jubileuszowej edycji w 2025 roku do rywalizacji stanęło 11 trzyosobowych załóg.
Tak, już teraz mamy 10. jubileuszowe regaty i jak widzimy i dopisują przewodniczący z innych izb okręgowych, ale również i załogi. W tym roku mamy 12 załóg, które będą startowały o puchar właśnie przewodniczącego Warmii i Mazur.
Regaty w Olsztynie to połączenie sportowych emocji, żeglarskiej atmosfery i inżynierskiej precyzji. Choć każda z załóg walczy o jak najlepszy wynik, równie ważne są integracja i radość ze wspólnego ścigania się na wodzie.
Pogoda dziś nam chyba dopisze, mając nadzieję, że już nie będzie padać i nie będzie burzy. Wrażenia jak zwykle optymistyczne.
Na jakie miejsce Państwo liczą?
Oczywiście na pierwsze. Jak wszyscy tutaj jesteśmy pełni zaangażowania i dobrych myśli, że to będzie pierwsze miejsce, no bo każdy chce wygrać. Ale oczywiście liczymy na super zabawę, która tutaj zawsze gwarantowana, więc nieważne, które miejsce zajmiemy, to będzie super i na to liczymy.
No, zwycięstwo to jest jedyna opcja, jaką Musimy
Celujemy w pierwsze miejsce.
Jak co roku.
Tak, musimy przywieźć do domu zwycięstwo, więc to jest jedyna opcja.
Atmosfera jest rewelacyjna, jak co roku. Tutaj bardzo się cieszę, że w ogóle że możemy tu gościć w Olsztynie. No i cóż mogę powiedzieć, jest typowo żeglarska i bardzo się cieszę, że właśnie Izba Inżynierów promuje takie wydarzenia, bo dla nas żeglarzy jest to bardzo ważne.
Regaty inżynierów budownictwa to nie tylko okazja do świętowania zakończenia lata w żeglarskim klimacie, ale również walka o puchar i tytuł Mistrza Polski w klasie Omega.
Zawody są rywalizacją, sportową rywalizacją, ale tak naprawdę te zawody są, tak bym porównał je, że my technicznie na co dzień się sprawdzamy. Technicznie i nie tylko dlatego, że tworzymy teamy, pracujemy w zespołach. Na wodzie też trzeba być zespołem. I ten zespół uczy, buduje, jak działać w teamie. Te regaty są taką platformą do tego, żeśmy mogli na chwilę odpocząć, na chwilę z sobą pobyć, porozmawiać, wymienić się doświadczeniami i dobrze spędzić czas.
Dobrze spędzony czas na pewno zagwarantowała sobie załoga z Pomorza, która zajęła pierwsze miejsce.
Uczucie jest oczywiście bardzo
Przyjemne, gdy się wygrywa. Bardzo przyjemne uczucie jest być tu w ogóle na tej imprezie po raz 10. I tu wielkie uznanie, słowa uznania dla kierownictwa Warmińsko-Mazurskiej Okręgowej Izby, a szczególnie dla kolegi Mariusza Dobrzynieckiego, który rozpoczął te regaty organizować, gdy jeszcze był przewodniczącym Warmińsko-Mazurskiej Izby. Jego następcy kontynuują to godnie.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.